Siema, widzowie! Dzisiaj zabieram was na turbo zwiedzanie naszego legendarnego PGR-u. Sorry, że nie ma sąsiada. Rozłożył go wirus i nie mógł być, ale nic straconego. Ja dzisiaj robię za przewodnika, a wy w tym momencie macie dokładnie 3 sekundy na zostawienie suba i wbicie na nasz serwer. No to jazda, zaczynamy. Tutaj mamy wózki z headerami w tej szopie. Jak widzicie, jest bajzer. Aż oczy bolą, ale dobra. Tutaj mamy autosankę oraz dwa rozrzutniki, jak widać na ekranie. A tutaj mamy trzy opryskiwacze. Wszelkie pytanie w kom co do farm. I w końcu młócarki, czyli kombajny. I tak się prezentuje nasza wiata na siewniki i kombajny. Drodzy widzowie, dziękuję za obejrzenie wszystkich shortsów oraz dziękujemy z całą ekipą AGRO_FENDT za liczne wyświetlenia shortsy co tydzień w piątki. To tyle, pa!